Witam serdecznie wszystkie zodiakalne koziorożce na Szeptach Tarota. Ja mam na imię Krystyna i dziś zajrzymy razem w to, co może przynieść Wam jesień. Pora transformacji, takiego wewnętrznego porządkowania i zbierania owoców swoich wcześniejszych działań. To także czas, kiedy świat zwalnia, kochani, natura uczy nas, jak pięknie jest tutaj puszczać to, co już spełniło swoją rolę. To też moment refleksji i takich naszych świadomych wyborów, co warto zatrzymać przy sobie, co może jeszcze się tutaj zmienić, no a co pora już zakończyć. Również czas, kiedy łatwiej słyszymy głos naszej duszy, tego, co przez całe lato tutaj rosło w ciszy, no a teraz może chce tutaj ujrzeć światło dzienne. Może właśnie to ten sezon będzie dla wielu z nas takim najważniejszym momentem tego roku. W dzisiejszym czytaniu spojrzymy tutaj na 7 kluczowych obszarów. Pierwszy to energia przewodnia. Co będzie tutaj, no, z jaką energią wchodzicie w ten sezon? Co tutaj dojrzewa u Was? Co nabiera kształtu i chce pokazać się światu? Co warto uwolnić u naszych koziorożców? Co warto zakończyć, odpuścić sobie? Co będzie darem jesieni? Popatrzcie, co będzie darem jesieni. Co będzie waszym wewnętrznym kompasem? Co pomoże wam tu zachować spójność? No i jakie zewnętrzne wpływy mogą tutaj pojawić się w waszym otoczeniu i odegrają jakąś taką istotną rolę. A na koniec, co będzie tutaj potencjalnym rezultatem, jakie owoce możecie zebrać, no jeżeli pozwolicie sobie przeżyć ten sezon we własnej prawdzie. Zachęcam też Was, zajrzyjcie do swojego znaku ascendentu, znaku księżycowego. To właśnie tam często kryją się takie dodatkowe wskazówki, które mogą z Wami głębiej zarezonować. A teraz usiądźcie wygodnie, weźcie łyczek kawki, herbatki, no i zaczynajmy. Moje koziorożce, no przyznam takie trochę niełatwe karty. Pamiętajcie, to są czytania ogólne, no i mam nadzieję, że nie <laughs> będą z wszystkimi rezonować, ale no na pewno będą tu osoby, z którymi to będzie rezonować. Kochani, otwieracie jesień w takiej energii niepewności, poszukiwania klarowności. Księżyc wskazuje na czas, kiedy wiele spraw wydaje się tutaj niejasnych. Być może jakieś sytuacje tutaj wokół Was budzą Was jakieś wątpliwości. No i intuicja tutaj może stawać się takim ważniejszym kompasem dla Was niż jakieś takie no, konkretne fakty. W praktyce może to oznaczać, że czy to no, w życiu zawodowym na przykład mogą pojawiać się jakieś sprzeczne sygnały, może tu jest jakaś niepewność, jeżeli chodzi no, o decyzje przełożonych albo no, kierunek jakiegoś projektu, nad którym pracujecie. W relacjach może to się ujawniać no, nadmiarem, kochani, emocji albo ukrywania swoich emocji. Jesień dla koziorożca staje się takim okresem, w którym nie wszystko tutaj da się zaplanować, da się przewidzieć. To jest taki czas nauki życia w rytmie waszych własnych odczuć, tak? Niekoniecznie w oparciu tutaj no, o logikę. Księżyc przypomina, że warto ufać swoim przeczuciom, tak? Nawet jeśli brakuje Wam tu jakichś takich twardych dowodów. To jest także czas, w którym mogą powracać do Was tu jakieś sny, symbole, kochani, wspomnienia z przeszłości, coś tutaj, no, co wraca i może domagać się po prostu od Was jakiegoś takiego zrozumienia. Ta energia zachęca Was do zatrzymania się, no i spojrzenia głębiej przede wszystkim w siebie, tak? Bo to w tej takiej Waszej wewnętrznej ciszy możecie znaleźć odpowiedzi, kiedy no, ten świat wokół Was nie dostarcza tych odpowiedzi albo czujecie po prostu, że jest tutaj pełno iluzji wokół Was. A co dojrzewa? Jesień niesie, no to jest taka energia odwagi, tak? Poczucia tutaj dla wielu z Was takiej Waszej własnej wartości. Królowa Buław wskazuje na proces budowania pewności siebie, który no, rodzi się z Waszych doświadczeń, z tych ostatnich paru miesięcy. To taki moment, w którym niektóre koziorożce zaczną sobie uświadamiać, że nie muszą no, już prosić o jakieś pozwolenie, tak? No to jest też taka karta, która mówi, zaprasza Was, żebyście się tutaj nie bali zaświecić, zabłyszczeć Waszym własnym światłem, Waszym blaskiem. W praktyce może oznaczać większą aktywność w pracy, tutaj może przejmowanie jakiejś inicjatywy, może odważniejsze jakieś zgłaszanie no, Waszych pomysłów, albo też, kochani, stawianie granic tam, gdzie być może no, wcześniej byliście bardziej ostrożni. W relacjach na przykład może dojrzewać umiejętność tutaj no wreszcie pokazania się takim, jakim jesteście naprawdę, czyli bez tego potrzeby tutaj jakiejś takiej, no, zakładania maski, tak? No, albo na przykład nadmiernego obwiniania siebie tutaj za coś. Królowa Buław przypomina, że to jest ta energia magnetyzmu, kochani, tego przyciągania rodzi się w waszym wnętrzu, ale nie przez porównywanie do innych, tylko właśnie no, w tym takim uświadomieniu sobie waszej własnej wartości. Jesień pokazuje tutaj, że możecie łączyć waszą taką swoją stabilną naturę z pasją, kochani, ze spontanicznością. Nie musicie tutaj też wybierać pomiędzy, no, czy to obowiązkami, czy radością. To jest taki proces, który będzie dojrzewał powoli, ale będzie Was prowadził do takiej większej, mam nadzieję, niezależności emocjonalnej, no i takiej odwagi, żeby tutaj wyjść przed szereg. A co należy uwolnić? Kochani, jesień przynosi tutaj niektórym koziorożcom taką potrzebę uwolnienia jakichś takich waszych oczekiwań, jeżeli tutaj chodzi o przyszłość. Jakieś takie, no być może coś, co Was tutaj utrzymuje, na przykład w takim nieustannym stanie planowania. Trójka buław w tej pozycji pokazuje, że nadmierne skupienie nad tym, co kiedyś się wydarzy, co się tu może wydarzyć, może po prostu zabierać Wam jakąś taką radość chwili obecnej, tak? Może to oznaczać konieczność porzucenia jakichś, no, zbyt Waszych sztywnych planów zawodowych, tak? Takich, no, kochani, które te plany mogą tak naprawdę nigdy nie przynieść jakichś takich realnych efektów. W relacjach może tutaj dochodzić do czekania na przykład na kogoś lub na coś, no, na coś, co tutaj może nigdy nie nadejść. I przede wszystkim, co jest ważne, że to coś powstrzymuje Was przed Waszym albo no, zrobieniem kroków naprzód, albo w jakimś takim no, pełnym zaangażowaniu w to, co tu i teraz. Jesień daje sygnał, że czas zakończyć jest po prostu taki etap oczekiwań i zaufać, kochani, że przyszłość ułoży się no, w taki sposób, w jaki się ułoży, tak, ale nie macie po prostu nad tym pełnej, pełnej kontroli. Nie da się wszystkiego, no tak fajnie by to było, no ale nie da się wszystkiego super zaplanować do końca. Uwolnienie tego ciężaru tutaj pozwoli Wam no przede wszystkim poczuć taką większą lekkość, taką właśnie radość, a no żeby spojrzeć po prostu no, w przyszłość, ale nie zapominajcie po prostu docenić to, co tu i teraz, to, co macie w tym momencie, co jest dostępne. Co będzie darem sezonu?
To jest karta, kochani, no taka dosyć boląca, tak, kojarząca się tutaj z bólem, ale z końcem tego bólu. I w tej pozycji przynosi Wam takie wyzwolenie. Jesień przynosi tutaj szansę dla niektórych koziorożców na zamknięcie jakiegoś cyklu, kochani. Być może macie jakieś trudne relacje, no, czy to osobiste, czy na przykład w pracy jakieś, albo no, mogą to też być jakieś wasze wyczerpujące nawyki. W każdym razie no, coś, sytuacje, scenariusze, które Wam już tutaj nie służą. Dar polega na tym, że nawet jeżeli pojawią się jakieś momenty trudności, czy jakieś bolesne sytuacje, to one mogą otworzyć tutaj drzwi do jakiegoś takiego no, całkowicie nowego początku. W praktyce może to oznaczać, że zdecydujecie się zakończyć jakąś współpracę, tak? Być może no, na początku czuliście jakieś lęki przed odejściem, odcięciem od tego, ale no, możecie tutaj po prostu mieć na tyle odwagi, że podejmiecie tą decyzję, tak? I to przyniesie Wam wolność. Dziesiątka mieczy jako dar mówi, to co się kończy, już Cię więcej nie zrani, tak? To jest taka, ta karta pozwala Wam spojrzeć na przeszłość z perspektywy i dostrzec, że nawet upadki, no, jakieś takie bolące, trudne sytuacje, coś wniosły, przyniosły jakąś wartość, jakąś lekcję dla Was, no, którą być może będziecie mogli wykorzystać w przyszłości. I to jest też taki moment, w który właśnie pozwala odciąć się od tego, no i odetchnąć wreszcie, tak? Odetchnąć z ulgą, że to, co było dla Was ciężarem, już tutaj nie będzie Was dalej ciągnęło. No może tutaj mogą być sytuacje w pracy, kochani. Niektórzy z Was mogą się zdecydować po prostu odejść od jakichś takich bolących spraw. Co będzie Waszym wewnętrznym kompasem? No, wewnętrznym przewodnikiem naszych koziorożców staje się właśnie ta konfrontacja z Waszym bólem, z tym bólem serca, kochani, z tymi doświadczeniami, które tutaj no, zostawiły ślad po sobie. Trójka mieczy mówi o konieczności przyjrzenia się tym ranom, tak? Tym ranom, które tutaj wciąż mają w jakiś sposób wpływ na tą waszą teraźniejszość, tak? Może niektórzy z Was mają no, jakieś zawiedzione przyjaźnie, no, rozstania, jeżeli tutaj chodzi o sprawy romantyczne, A dla niektórych jest to poczucie może właśnie takiego niespełnienia w pracy. Kompasem nie jest tutaj rozdrapywanie i rozpamiętywanie tego, co było, tylko uznanie tego, że coś tutaj, no coś Was boli, dajcie sobie prawo do tego, żeby to poczuć i przeżyć te emocje. W praktyce tutaj może to oznaczać rozmowę właśnie z jakąś osobą, która zadała Wam bólu. Być może do tej pory brakowało Wam na przykład odwagi, ale to jest też taki moment szczerości, no, wobec siebie samego, tak? Przyznanie się do tego, że to coś, czy ta osoba, czy ta sytuacja zraniła Was i po prostu nie chcecie tego więcej nosić. I tutaj macie tą kartę zamknięcia, uporania się wreszcie z tym czymś, co tutaj od jakiegoś czasu już no po prostu Was bolało, raniło. Jesień przynosi Wam taką lekcję, że Wasza autentyczność przede wszystkim wobec Waszych własnych emocji da Wam taką siłę. To nie jest Wasza słabość. To jest umiejętność tutaj przyjęcia tego bólu jako części po prostu doświadczenia życiowego, tak? No i gotowość, kochani, żeby wreszcie się z tym uporać, żeby wyciągnąć te miecze no, z tego serduszka. A jakie zewnętrzne wpływy tutaj, kochani, mogą przyjść? Z otoczenia może pojawić się, kochani, no przede wszystkim pierwsza to energia wspomnień i powrotów, tak? Szóstka pucharów może wskazywać też, że tutaj ktoś z przeszłości może do Was wrócić, może jakaś no, dawna przyjaciółka, przyjaciel, albo jakaś znajomość z dzieciństwa, czy jakaś relacja, która no, albo Wam przypomni, co tutaj jest, jak cieszyć się z takich prostych, prostych chwil bliskości, tak? Więc albo ta osoba po prostu sama sobą przypomni Wam o tym, albo przywoła w Was jakieś takie wspomnienia, może wspomnienia Waszych dawnych marzeń. Jakaś taka sytuacja, która obudzi w Was nostalgię. No, dla niektórych to może też znaczyć powroty do Waszego, no, do Waszej rodzinnych stron, rodzinnego miasta, do tego, co kiedyś, czy to w dzieciństwie, no, czy w latach młodości, było dla Was ważne. Ten wpływ nie ma tutaj na celu na pewno żadnego zatrzymania Was w przeszłości, tak? Raczej przypomnienia tutaj, żeby czerpać siłę z tego, kochani, co kiedyś dawało Wam radość, autentyczność. Jesień pokazuje, że powraca tutaj, no, dla niektórych właśnie jakaś taka inspiracja na tą Waszą dalszą drogę. Także to jest taka nostalgia w pozytywnym tego słowa znaczeniu, jako po prostu przypomnienie tutaj po tych, no może ciężkich momentach, co jest tak naprawdę dla Was ważne, co sprawia Wam radość. A jaki jest potencjalny rezultat tutaj? Potencjalnym spełnieniem jesienią będzie tutaj, no to jest karta Waszej odwagi tutaj, otwarcia się no, na naukę, myślę, i na patrzenie na świat takimi, no, z nowej perspektywy, nowymi oczami, oczami ucznia. Paź mieczy przynosi Wam taką energię poszukiwania odpowiedzi, energię zadawania pytań, kochani, i gotowości przede wszystkim, no, żeby wejść tutaj w nowe tematy. No, tu są Wasze nowe potrzeby, tak? Wy tutaj zdajecie sprawę, nie musicie być od razu ekspertem od wszystkiego. Dajecie sobie tutaj prawo na to, że możecie się nauczyć, douczyć, doszlifować. Dla niektórych ta karta dosłownie może mówić po prostu o rozpoczęciu nauki. Niektórzy z Was może będą chcieli rozpocząć jakieś kursy, jakieś szkolenia, kochani, warsztaty, to jest czytanie książek, otwieranie się po prostu tutaj no, na nowe perspektywy. A w relacjach może chodzić, kochani, o też taką umiejętność słuchania, no, czy to partnera, czy po prostu osób wokół Was, ale też zadawanie takich dobrych, konkretnych pytań, tak? To jest czas, w którym możecie poczuć radość po prostu z samego tego procesu poznawania, bez takiej presji właśnie jakichś takich natychmiastowych efektów. Spełnieniem tej jesieni okazuje się Wasza świadomość, że każde doświadczenie, kochani, nawet jeżeli tutaj zaczyna się od jakiejś niepewności, jest, no i nawet jeżeli było jakimś negatywnym, tak, no jest takim krokiem, kochani, ku rozwoju, ku większej mądrości. Jest tu dużo takiej podróży przez niepewność, kochani, w tym sezonie, ale ku takiej waszej większej autentyczności. Czas, dla których wielu koziorożców skończą się po prostu złudzenia, a dojrzewa tutaj w Was taka odwaga, odwaga żeby iść, no właśnie zgodnie z Waszymi zasadami, kochani, i otworzyć się no, na coś nowego, na nowe początki. Moje koziorożce, dziękuję Wam z całego serca za wspólnie spędzony czas. Jeżeli chcecie wesprzeć mój kanał, zachęcam, zostawcie komentarz, łapkę w górę. Subskrypcje oczywiście są bardzo, bardzo mile widziane. A ja żegnam się z Wami i do usłyszenia na następnym czytanku. Pa, pa, moi drodzy.